Moi drodzy, zobaczcie, jaka mapa, tak dla odmiany. <laughs> Oczywiście to jest przypadek, tak mi się pliki nazwały, więc dlatego mam po prostu trzy powtórki na tej samej mapie z rzędu. Ale nie o to chodzi. Chodzi o te deki, moi drodzy, po raz kolejny. Szybko się dzieje akcja. Nie będzie walka o krzak, ale będzie walka o miejsce. Susto Y oraz Semovente, który sobie tutaj chciał postrzelać, ale nie postrzela, ponieważ suczka 100 Y podjeżdża i mówi, że a pierdziel się gościu, to jest moje miejsce, ja tu będę sobie stał i strzelał, a tobie nic do tego. I w tym momencie nasze Semovente, widzimy, ląduje na powiedzmy, w sumie nawet na głowie, na wieżyczce, znaczy na górnej części czołgu i traci 80% punktów swojego życia, a suczka ma się cały czas dobrze, ale żeby nie było, jak widzimy, już tutaj poczuł krew, chyba stwierdził, że już, a dobra, jak już być debilem, to tak na 100%, no bo po co mam dawać siebie tylko połowę. I zaczyna wypychać Semovente, nie wiem czemu, <laughs> Semovente tutaj się bardzo fajnie odgryza, pan Mibu kilka słów fajnych użył. Co ciekawe, co mnie też ciekawi, kolega w tym Włochu nic nie robi, on po prostu daje się poniewierać tej suczce, ale może właśnie specjalnie, dlatego, ponieważ teraz, jeśli został już zatopiony, suczka jest niebieska. Z racji, że to jest kawał czołgu, który nie ma kamuflażu, zaraz szybko zejdzie. Pytanie, czy to są strzały od współtowarzyszy, czy od czerwonych, nie wiadomo. I pamiętajcie, jeśli ktoś się zrobił niebieski, tak w 99% przypadków, bo zawsze jest 1% takiego, co się często nawet w odcinkach pojawia, od razu odstrzeliwujecie gościa. On tu jest niepotrzebny w tej grze, on robi samą rozpierduchę, nie przyda wam się, a raczej nawet zaszkodzi. Więc jeśli widzicie niebieskiego gracza, nie czekajcie, od razu kilka strzałów, to jest Afriko, nie macie za to kary, a przynajmniej macie kłopot z głowy.